Żeby wzmocnić nasze przekonanie do tego projektu, panie ministrze, proszę przedstawić skalę tych nieprawości, nieprawidłowości, do których doszło, które, które mają zostać powstrzymane i naprawione właśnie za pomocą tej łaty, którą tutaj nakładamy na tę lukę planistyczną. Proszę mi też powiedzieć, panie ministrze, czy, czy jesteśmy w stanie ocenić skalę spekulacji, dla której perspektywy niewątpliwie się otworzą, dlatego że Polak nie w ciemię bity na pewno tu i ówdzie coś tam wymyśli i oby to tylko nie było na szkodę naszych rodaków w tych gminach, w których właśnie nie nadążamy z kreśleniem planów.
Dziękuję bardzo. Pani poseł Jan Hanna.